You took my heart and you held it in your mouth. And with a word, all my love came rushing up. And every whisper, it's the worst, emptied out by a single word. There is a hollow in me now, me now, me now. So I'll put my faith in something I know. I'm living on such sweet nothing, but I'm tired of hope when nothing's to hold. I'm living on such sweet nothing, and it's hard to learn, and it's hard to love when you're giving me such sweet nothing, sweet nothing, sweet nothing. You're giving me such sweet nothing. It isn't easy for me to let it go, 'cause I've swallowed every single word and every whisper, every sigh eats away at this heart of mine. There is a hollow in me now, me now, me now. So I'll put my faith in something I know. I'm living on such sweet nothing, but I'm tired of hope when nothing's to hold. I'm living on such sweet nothing, and it's hard to learn, and it's hard to love when you're giving me such sweet nothing, sweet nothing, sweet nothing. You're giving me such sweet nothing.
And it's not enough to tell me that you care when we both know that words are empty air. You give me nothing.
All right. I wonder if you let me talk to you for a minute. Ah, yeah. I just want to interrupt your life for just a few minutes and tell you a little bit about what's going on with me. Inside the music, oh, there's a place where when people try to use you, when they try to abuse you, all you can find is the good. Come on, y'all. All right. Now let's see. If you keep doing what you've always done, then certainly you're gonna get what you've always got. But there comes a time in everybody's life when you just have to move on. You have to move on. You have to go where things are taking you. Follow the road. Ah, everybody ain't gonna
You to go, but you've got to decide for yourself that this is where life is taking you. This is where life is good. This is where you belong. Woo!
Ericpol rozgromił Auchan dziesięć do jednego, ze mną Robert Tłuczek, jeden z bohaterów spotkania. Jak pan na gorąco skomentuje to spotkanie?
No, zagraliśmy taktycznie tak, jak mieliśmy zagrać. Założenia taktyczne zostały spełnione. Mieliśmy grać długo piłką. Wiedzieliśmy, że Auchan w miarę upływu czasu jest drużyną, która traci bardziej siły niż my. Wykorzystaliśmy to założenie taktyczne i ono okazało się skuteczne.
Jesteście zadowoleni? Wynik mógł być trochę wyższy.
No wynik, wynik wiadomo, zawsze może być trochę lepszy, może być też trochę gorszy. Auchan w zasadzie chyba wykorzystał wszystko, wszystko, co miał do wykorzystania. My zagraliśmy dobrą, konsekwentną piłkę. Jestem strasznie zadowolony z chłopaków. Gratuluję im, bo to był świetny występ, aczkolwiek no, drużyna Auchanu nie, yy, no, nie postawiła tutaj zbyt wysoko yy, poprzeczki, więc, więc nie mieliśmy się w zasadzie jak tutaj wykazać.
Dobry wynik i składna gra bez bramkarza, to trzeba podkreślić.
Tak, gramy w tym momencie, może nie powinienem tego mówić, ale gramy trzecim bramkarzem. Jeden z kolegów jest kontuzjowany. No a nasz nominalny pierwszy bramkarz wyjechał na razie na kontrakt, więc czekamy na powrót. Zanotowaliśmy naprawdę ba, bardzo dobre dwa, dwa mecze, ponieważ no z, bez naszego nominalnego bramkarza udało nam się dwa mecze wygrać, więc jestem bardzo zadowolony. Tutaj gratulacje też dla, dla Piotrka Flaczka, który stanął na wysokości zadania, dosyć pewnie się w tych dwóch meczach, szczególnie w tym meczu dosyć pewnie się, się zachowywał i bardzo ładnie się wywiązał ze swoich obowiązków.